Początkowo prywatny zbiór książek, który z czasem nabrał funkcji instytucji publicznej i miano Biblioteki Poturzyckiej, przeszedł bardzo wiele. Przeżył zabory, przeżył dwie wojny światowe. Nie bez uszczerbku. Duża część tej kolekcji niestety została zniszczona podczas drugiej wojny światowej. Sowieckie wojska paliły ją po prostu w piecu. Natomiast ocalał zbiór książek przyrodniczych, który jako osobny, wydzielony fragment biblioteki został umieszczony, przeniesiony do Muzeum Przyrodniczego we Lwowie imienia Dzieduszyckich, obecnie Muzeum Przyrodniczego Ukraińskiej Akademii Nauk. Dzięki temu ten zbiór ocalał i to ocalał, co warto zaznaczyć, w takim kształcie, w jakim wymyślili go jego twórcy, łącznie z układem bibliotecznym, z układem pomieszczeń, więc sama w sobie Biblioteka Poturzycka jest zabytkiem, a oczywiście bardzo drogocenne woluminy w niej zgromadzone stanowią tą zasadniczą jej wartość.
Do restauracji były odebrane dziesięć książek, które były jedne z najstarszych i potrzebowały najbardziej restauracji, bo miały, niektóre nie miały okładek, były porwane strony, takie różne.
Te książki udało się uratować i zachować dla przyszłych pokoleń dzięki wspaniałej pracy Uliany Romaniw.
Rok temu, niespodziewanie zupełnie, zwrócił się do mnie Związek Rodowy Dzieduszyckich z prośbą o ocenę stanu zachowania i ocenę programu, ewentualnego programu konserwatorskiego dotyczącego tych książek. Moim zadaniem była pomoc merytoryczna przy poszczególnych etapach pracy oraz doszło do wizyty w Lwowie. Mogłam na miejscu ocenić postęp prac, ich jakość i zaawansowanie.
Książki mieli różny stan zachowania. Pięć książek potrzebowali pełnej konserwacji i pięć książek częściowej konserwacji. Cztery księgi potrzebowały rekonstrukcji oprawy, bo mieli tylko pozostałe tektury z forzacami z marmurkowego papieru. Częściowa konserwacja obejmuje następne procesy: oczyszczenie mechaniczne każdej kartki gumką lateksową, czyszczenie mechaniczne oprawy skórzanej, czyszczenie zwilżające płynami dla czyszczenia skóry i nawilżania, podklejanie oddzielnych kartek bibułą japońską, Podklejanie forzaców, wzmacnianie miejsc pęknięcia na grzbietach, uzupełnienie ich bibulków i tonowanie w ton podobrany do skóry autorskiej.
Podróż do Lwowa łączyła się z mojej strony z licznymi obiekcjami, jak to będzie, ponieważ trwała wojna. Wiadomo, że w Lwowie ogłaszane były alarmy przeciwrakietowe, że zawsze istnieje jakieś niebezpieczeństwo. Podczas mojej wizyty w pracowni Uliany Romaniw przeżyłyśmy też taki alarm. Uliana bała się, że mogą podczas takiego ataku na przykład wylecieć szyby z okien, uszkodzić obiekty, które ma na stole podczas pracy. Było, było to trudne zadanie, nie tylko ze względu na wojenny czas, na trudności z zaopatrzeniem w materiały konserwatorskie, ale niemniej Uliana poradziła sobie z tym doskonale. Książki są nie dość, że świetnie zakonserwowane, mają nowe oprawy oraz są włożone w nowe, ochronne, bezkwasowe pudła, które pozwolą na prawidłowe przechowywanie ich w magazynie Muzeum Przyrodniczego.
Biblioteka Poturzycka przeżyła pierwszą i drugą światową wojnę i teraz państwo wkroczyło w trzecią wojnę, ale bardzo spodziewamy się, że to wszystko minie dobrze i, i nie będziemy musieli tą bibliotekę jeszcze raz przemieszczać. Przyrodnicza część Biblioteki Poturzyckiej, która jest tutaj w naszej bibliotece, jest bardzo cennym zebraniem, najpierw z poglądu jej historycznej cenności, bo takie książki były zawsze bardzo zapotrzebowane i Dzieduszycki świadomie zbierał tą bibliotekę, z tym, że dostęp do niej mieli wszyscy naukowcy, studenci, każdy, kto interesował się przyrodą, mógł przyjść i wziąć sobie do przeczytania lub pracować tutaj w muzeum, w bibliotece lub zabrać, jeżeli miał zaufanie od bibliotekarzy.
Biblioteczne zbiory są bardzo obszerne i dziesięć książek to tylko początek pracy po konserwacji. Dla mnie bardzo ważne, że taki projekt odbywa się w czasie wojny. On pomaga wrócić do normalności, a najgłówniej chronić naszą historię i naszą kulturę.
Dzięki takiej właśnie pięknej współpracy możemy być spokojni o książki, które naprawdę wiele przeszły, i patrzymy z nadzieją w przyszłość, z nadzieją na to, że w przyszłym roku również Polskie Ministerstwo Kultury, Instytut Polonika spojrzą przychylnie na projekt ratowania kolejnych książek z Biblioteki Poturzyckiej.